Cześć, tu Eliza. Zapraszam Was dzisiaj do oglądania mieszkania, abyście mogli podjąć jak najbardziej świadomą decyzję bez wychodzenia z domu. Pokażę Wam dzisiaj mieszkanie dwupokojowe przy ulicy Marszałkowskiej w samym centrum Warszawy. Wchodzimy do mieszkania. Pokażę Wam teraz ogólne pierwsze wrażenie i pierwszy taki pogląd całego mieszkania, żebyście poznali rozkład. Po lewej stronie ściana w zabudowie w pięknym fornirze. Wejście do łazienki tutaj mamy, gdzie przejdziemy do łazienki później. Kuchnia. Mieszkanie jednostronne wychodzi na ulicę Marszałkowską. Salon z kanapą. Przejście pięknymi drzwiami loftowymi po całej szerokości i długości ściany do sypialni. Tutaj w tym mieszkaniu albo możemy otworzyć przestrzeń i zrobić z dwóch pokoi jeden lub zamknąć i oddzielić strefę prywatną od strefy dziennej. Łóżko sto osiemdziesiąt centymetrów i tutaj mamy komodę szklaną i w środku, proszę bardzo, pokazuje nam się telewizor. Kuchnia. W kuchni znajduje się stół okrągły, cztery krzesła. Tutaj tak samo mamy zabudowę całą w pięknym fornirze. W zabudowie mamy zabudowaną lodówkę, zmywarkę, piekarnik. Cała reszta to są półki na przechowywanie otwierane, gdzie nam daje naprawdę dużo miejsca do przechowywania rzeczy. Kuchnię mamy jasną, z oknem, miejsce dodatkowe do siedzenia w kuchni. Tutaj też się znajdują szuflady i łazienka w kolorystyce biało-czarnej, prysznic, kafelki biało-czarne. Tutaj mamy piękną białą armaturę podtynkową. Po całej szerokości duże lustro, w którym możemy się przeglądać. I tutaj wyjście z łazienki do mieszkania. Widok na Pałac Kultury.